Witam serdecznie. Tak sobie siedzę, zjadłem wrapa. Smaczny z kurczaczkiem, z warzywkami. No ale nie o jedzeniu wam powiem, tylko tak o tych dronach nieszczęsnych. Tyle tych dronów prawie nic nie zrobiły. Przyleciały, spadły na ziemię. Widziałem w telewizji, słuchajcie, ten kawałek dachu zniszczonego, to powiem wam, że piorun podczas burzy większe zniszczenie potrafi zrobić, jeżeli dom nie jest uziemniony. Jak nie jest uziemniony, to wiadomo, że piorun potrafi nawet spalić dom czy drzewo. No więc nie martwmy się, nie jest tak źle, jak media mówią, bo to taki szum, słuchajcie, jakby pół Warszawy zostało jednym dronem spalone. No to tak nie jest, to tak nie działa. No a że sobie przeleciały, to tylko świadczy o tym, że nie ma kontroli po prostu nad tym. Nie ma kontroli, no i niestety muszą nad tym popracować, żeby wcześniej można było zauważyć, tak? Specjalne są przyrządy, no niby Ukraina ma i chce pomóc, no ale powiem wam, że bez obaw. Natomiast te ćwiczenia, no to powiem wam, te ruskie ćwiczenia z Białorusią, to są olbrzymie pieniądze, bo to jest paliwo, słuchajcie, jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Całe zaopatrzenie wojska, no to nie jest tak, słuchajcie, że się ćwiczy tylko po to, żeby sobie poćwiczyć, tak? No więc coś z tego musi wyniknąć. Teraz tylko pytanie co? Czy przesmyk suwalski? Czy może wezmą w kleszcze zupełnie inne państwo? No, ciekawy jestem, jak to wyjdzie. W każdym razie myślę sobie, że Putin nie odpuści, bo on chce tak skubać tą Europę tak po trochu, po trochu, bo od razu to mu się niestety nie uda. No ale jeżeli chodzi, słuchajcie, o tą Polskę, to ja jestem spokojny, bo tu tak tragicznie nie będzie. Jesteśmy na tyle silni, że jeżeli chodzi o czołgi, o wojska lądowe, no to raczej Putin tutaj nie miałby skali popisu, tak? Nie dałby sobie rady. Ale drony, słuchajcie, drony to teraz jest nowoczesna walka. Nieduże koszta, trudno to zauważyć, a jak przyłoży, to cały dom potrafi zniszczyć. No więc tutaj trzeba jednak popracować, uważam, nasi żołnierze, oficerowie powinni popracować, bo nie czołgi, no czołgi swoją drogą, słuchajcie, samoloty, no ale nie oszukujmy się, to są bardzo duże koszta, a taki dronik pyk, pyk, pyk przyleci, swoje zrobi za nieduże pieniądze. Więc warto być czujnym, a w Warszawie jest spokojnie i w Polsce myślę też. Pozdrawiam.